Na briefingu przed meczem 27. kolejki PKO BP Ekstraklasy pomiędzy Widzewem Łódź a Lechią Gdańsk. Spotkanie jest zaplanowane na jutro, na piątek, na godzinę 20:30. Serdecznie witam na dzisiejszym briefingu trenera pierwszej drużyny Widzewa Łódź, Zeljko Sopić. Hello, coach. A dziś reprezentującego drużynę Juana Ibizę.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, rozpoczynamy oczywiście od pytań tradycyjnie do trenera. Bardzo proszę o przedstawienie się, podanie nazwy redakcji, którą reprezentujecie, a także zadawanie pytań zarówno w języku polskim, jak i angielskim. Mikrofony mamy tutaj przygotowane. Rozumiem, że zaczynamy od Roberta.
Hello, coach. Robert Fićko from TV Toya. Tell me, could you do something better in the last game against you won 2-0? <clears throat> Czy moglibyście coś robić? Czy zespół mógł zrobić coś lepiej w tym wygranym meczu 2-0?
You think if I can do something better than...
Your team, yes.
First of all, you must understand that I don't come here from universe. I know which kind of team I train, what quality we have, and when we win after 5 months 2-0, 0-2, I don't know what we must do better.
Nie wiem, czy można by coś zrobić lepiej, zwłaszcza że wygraliśmy po długiej pięciomiesięcznej przerwie 2-0. No i to jest najważniejsze. Myślę, że no, nie można było tego zrobić lepiej w tym momencie.
But if you ask me what we can do better, I know that our pitch is property of a city, not our private property. But that everybody understand, if this pitch is my garden, I will put water 3 times per day.
Wiem oczywiście, że boiska nie są naszą własnością. Chodzi tutaj także no, o tą jakość. Jasne, że byłoby lepiej, gdyby można było grać na lepiej przygotowanej murawie.
Not only one time when the trainer come a few minutes.
Oczywiście trener tutaj podkreśla, no, co mógłby, co może zrobić trener w przeciągu kilku minut, jak może interweniować, no ale to nie przyniesie od razu skutków.
Coach, there will be your first match in Serce Łodzi. What are your expectations of this match day?
Okay, will be <coughs> first day, and for me on this stadium with probably 18,000 will be normally that will be special feeling that I have a very good feeling also when we play against Piast, but will be something special, and I hope that we can give for our fans 3 points that they can go happy home.
Chcemy oczywiście wrócić szczęśliwi do domu, żeby kibice wrócili szczęśliwi do domu po meczu. Tutaj gramy dla tych 18 tysięcy kibiców, dla pełnego stadionu. Dla nich mamy tworzyć to widowisko, by dać im radość. Dla nas oczywiście najważniejsze są 3 punkty do wzięcia, do zdobycia w jutrzejszym meczu.
What can you say about Lechia Gdańsk?
<clears throat> But Lechia Gdańsk, they have some problems in the past. Is not important which kind of problem, but they win last game against Jagiellonia. Now they are not under the line. They are 9 points behind us. They have very, very fast finger, very good set pieces, and will be a tough game like each in this league, because like last <clears throat> game what they play, they show performance when they can beat Jagiellonia, and we know that Jagiellonia playing Conference League, that they are good in good shape in the moment.
Jagiellonia Białystok to mistrz Polski, który gra w lidze konferencji. No to, że Lechia pokonała taki zespół, no jak najlepiej o nich świadczy. Są w tej chwili wyraźnie w formie, są zespołem, który będzie dla nas ciężkim rywalem, ciężki mecz przed nami. Lechia Gdańsk ma między innymi szybkich zawodników na skrzydłach. Lechia ma też bardzo dobrą serię spotkań, 9 punktów zdobytych. Oczywiście jak każda drużyna ma też swoje problemy.
And I think mentality of Lechia will be high.
I probably will be, but I think that we are very confident. We win first of all with Coach Patrick after 3 months game home. Now after 5 months <coughs> game away, and I think that is the best way how we must look and with lots of confidence come in this game.
Oczywiście po tych wygranych jest zrozumiałe, że psychicznie na pewno są silni, na pewno mają poczucie większej pewności siebie. No, my podobno no również, bo po 5 miesiącach wygraliśmy mecz wyjazdowy, więc no też jesteśmy pewni siebie przed tym spotkaniem.
Dzień dobry, trenerze, Bartłomiej Stańdo, Sektor Widzew. Najpierw zapytam o to zdanie, które padło w szatni pierwszego dnia, że nie chcą zawodnicy poznać trenera, kiedy jest źle. Chciałbym zapytać, czy już zdążyli poznać. You told the players on the first day that they don't wanna meet you when it's bad. When it's good, you are a cool guy, but when it's bad, they don't wanna meet you. Have they already met your nervous side on the training, or everything was perfect?
Football club is like family. In family is never perfect.
Klub piłkarski jest jak rodzina. No, w rodzinie, jak sami wiecie, nigdy nie jest doskonale.
I think that today on the training that this day, but this is not only because that the player makes some, I will say, stupid things. It's also what I said before about pitch and about everything. Always, always when something happened, it's always, always 2-3 factors, not only one.
Wszystko, co się dzieje na boisku, tak jak mówiłem, chociażby na treningu, no są lepsze, gorsze momenty, czasami niedoskonałości. Natomiast na to składa się wiele, wiele różnych czynników po prostu, które dają później, dają określony obraz tej rzeczywistości.
Drugie pytanie będę miał o zatrzymanie się na stacji benzynowej po meczu. Czy to będzie tradycja, czy po prostu taki jednorazowy wyskok? After the winning match, you stopped at the station. Is it a tradition after every away match or just after a win?
I must say you something, something like that I make always in Croatia, but I must understand here that we have lots of supporters that because of security and everything is not possible like that. But I know that is big news for you, but for me this is something normal that I invite my team on petrol station and pay everything.
Trener podkreśla, że no tak jak mówił zresztą wcześniej, zawsze tak robił w Chorwacji, tak, po zwycięskim meczu, natomiast no tutaj w przypadku Widzewa, generalnie Polski, jest bardzo dużo kibiców, więc także no ze względów bezpieczeństwa, no nie zawsze jednak w naszym kraju będzie to możliwe, no ale na zakończenie trener podkreśla, że dla niego to, o co Bartku pytałeś, że no jest to dla ciebie coś takiego niezwykłego, dla niego absolutnie rzecz normalna, że zaprasza drużynę na stację na takie spotkanie.
But not only when we win, that you understand. Eh?
Oczywiście nie zawsze, kiedy będziemy wygrywać, żebyśmy byli dobrze zrozumiani.
For me it's normal too. Good things. Last question. Ostatnie pytanie o Saida Hamulicza. Czy ma przyszłość w Widzewie? Said Hamulic didn't go to Gliwice. Does he have a future in Widzew?
I give Hamulic free. He's in the moment free and he's on the holidays. And I will explain you something very, very simple. You can write what you want, but I will explain you very simple. When it's not important what is the name, Pawłowski or Hamulic. I think that, not <laughs> that I think, I know that when somebody comes to the training, he must give 100% on the training. And this is minimum. About that, I will not discuss. And what I said, you have here Ibiza, what I said, all guys in cabin and everything, I will say one more time. I don't have problem with any player. I never have problem with any player in my life. But if I will leave Mr. Hamulic in cabin to train with us, I cannot show anymore in the eyes of my player. I want to explain only on which level was his training.
Spora była ta wypowiedź. Może zacznijmy od tego, że trener nie ma problemu z żadnym zawodnikiem, czy on się nazywa Hamulić, czy nazywa się Pawłowski, no ale to też nie jest tak, że za nazwisko będzie to specjalne traktowanie. Na dzień dzisiejszy, na ten moment dał Hamuliczowi wolną rękę. Jest wolny, jest free.
Jest aktualnie na wakacjach. Co o tym napiszecie, jak to zinterpretujecie, to no, nie ma w tym momencie większego znaczenia. Dla trenera bardzo ważne jest to, że jeśli tak jak pozostali piłkarze przychodzą na trening, no wymogiem podstawowym w ogóle jest to, że mają dać ze sobą 100% i to 100% to jest minimum, czego trener oczekuje. No jeśli ktoś tego nie realizuje, a on widzi, że pozostali tak, no to wnioski się nasuwają same.
This is Widzew Łódź Football Club. Lots of our supporters come here with laughing, with happiness and everything. And I think that the minimum is that this is football club. We playing a game. This is not prison. If somebody think that this club is prison, then somebody must be here. He's in wrong story. This is my opinion.
Opinia trenera jest taka, że Widzew Łódź to jest klub piłkarski, to nie jest więzienie, nikt tutaj nikogo na siłę nie trzyma. Kibice przychodzą dla radości, dla fanu, dla przeżywania ogromnych emocji, by wspierać swój klub, a jeśli ktoś tego nie czuje i jest tu na siłę, że musi tu być, no to jest to nieporozumienie. No chyba tak można to zakończyć.
Z niewolnika nie ma pracownika. Jak to na angielski? This is a Łodzi.
Robert, nie dawaj za plecy.
Bardzo proszę, kolejne pytanie. Może przekażcie panowie mikrofon koledze.
Jakub Siekacz, Łódzki Sport. Ja chciałbym spytać o sytuację, o której wczoraj mówił nowy właściciel Widzewa, pan Robert Dobrzycki, że chciałby spotkać się z zespołem i z trenerem. Hello coach, I would like ask you about situation that Robert Dobrzycki, the new owner of Widzew, said that he would meet the team and with the coach. And has he done it yet?
Not until now, but he will do that in probably in next few days.
Okay, thank you.
No to nie jest absolutnie żadnym problemem, jeśli nie teraz, to w przeciągu najbliższych kilku dni.
Bartosz Jankowski, tak jest, TVP3 Łódź.
Bartek jeszcze, tak?
Hello coach, I would like to ask you about the first lineup. Are you going to change something after the winning game, or are you going to stick with the first squad because you won the game? And it's also usually said that you won't change the first squad when you win the game.
I proszę o pytanie po polsku, tak.
Pytanie tak jest już. Pytanie dotyczy zmian w pierwszym składzie. Czy trener po zwycięskim meczu zamierza zmienić wyjściową jedenastkę, czy zostaje przy stwierdzeniu, że zwycięskiego składu się nie zmienia?
You must come to the game tomorrow <laughs> at 20:30 and then you will know everything. I'm not the guy who will say that will change something or will not change something, and I don't saw the coach who will say you the day before I will play like that or I will play like that. We will see.
<laughs> Jutro oczywiście, Bartek, musisz przyjść na mecz, by zorientować się, w jakim wyjściowym składzie zespół wyjdzie, ale mamy 24 godziny do meczu. No, jako trener nie znam trenera, który by mówił o tym w takim czasie, na tyle czasu przed, czy coś zmieni, czy czegoś nie zmieni.
To jeszcze dopytam o sytuację kadrową, o to, czy coś piłkarze wypadli ze względu na kontuzję. Last question about the injuries in the team. Are there any injuries and how is the whole team?
Yes, we have some problems in the team, like each team. We are not.
Oczywiście mamy jakieś problemy, no jak w każdym zespole, to zrozumiałe.
But this is not so strange because we train very hard on. I will be very gentle. I will say on not so good pitch.
Nie jest to jednak nic nadzwyczajnego, ciężko, ciężko trenujemy, no i tutaj też trener podkreślił, no nie zawsze niestety na najlepszych boiskach i to pewne jakieś drobne, drobne kłopoty może powodować.
Thank you.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze pytania do trenera? Jeśli nie, przechodzimy do drugiej części spotkania. Do waszej dyspozycji będzie teraz reprezentujący dziś drużynę Juan Ibiza. No jesteśmy gotowi, bardzo proszę.
Hello, Juan, Robert Fićko. Tell me, did you talk with yourself? There is a new owner of the club, and he said that there will be a próba dla was. There is time to show yourself to the coach, to the director, sport director. Did you talk about it in the
But Ibiza play last game.
locker room? Yes, I know.
I train him. I know him. <laughs> I don't know, baby.
Powtórz, Robert, jeszcze pytanie po polsku, przypominam.
Nowy właściciel mówił o tym, że teraz dla piłkarzy będzie czas próby. Czy piłkarze rozmawiali o tym w szatni?
I think that every player have to give 100% in every trainings and in every games. So always it's time to show yourself, and that's all. I try to show myself always.
Ja pokazuję swoje możliwości cały czas, no to jest czas, żeby cały czas pokazywać siebie w najlepszej wersji. Po to są treningi, po to są mecze. Dajemy z siebie zawsze 100%, no to jest normalne.
Lechia Gdańsk is a tough opponent. You expected will be a tough match tomorrow?
Of course, each game in this league is very, very difficult. I expect that they are in good mood after win against very difficult rival. So of course that will be a difficult game, but we are a very good team and we are prepared for everything.
When you play, sorry.
Każdy mecz w tej lidze jest trudny, jest inny, trzeba być na to przygotowanym, no ale my doskonale, doskonale o tym wiemy, jesteśmy gotowi.
I teraz liczby mówią na twoją korzyść. Jeżeli jesteś na boisku, to drużyna nie przegrywa. When you are on the pitch, team wins or have points. Are you feel confident with that?
I'm happy to listen this, and I'm always confident in myself. But I think that it's not <laughs> only my work. I always try to help the team, but if we get points, it's because everybody works good.
Wszyscy pracują razem na sukces, na zdobycie punktu. Jemu oczywiście bardzo miło słyszeć to, co Robert powiedziałeś. On jednak no, przede wszystkim pracuje dla zespołu, jest pewien swoich umiejętności, ale drużyna jest tu najważniejsza.
Thank you.
Bartłomiej Stań do Sektor Widzew. Zapytam o ten Fojetti efekt, o którym Robert powiedział. What Robert said was called Fojetti effect. Only 3 defeats in 15 matches. You win last 2 games. But what is Fojetti effect exactly is? There's something change, not only the name on your shirt, but maybe something tactical or co-working with Mateusz Żyro or something else?
I don't know. Fojetti effect is something that media put <laughs> in social media, so I'm very happy to listen it. But like I said before, it's a very hard work of all the team. We are working last 2 weeks very, very good, and now we are getting these results because of the team is working good. And about Mateusz Żyro, of course, it's a pleasure to play with him. He's very, very good player.
Oczywiście, co podkreślił jeszcze raz, bardzo miło mu słyszeć ten komplement, że taki efekt jest, że czyta o tym w mediach, że to się pojawia, no ale oczywiście cały zespół pracuje tutaj na zwycięstwo. Dla niego no, przyjemnością jest, kiedy gra choćby z Mateuszem Żyrą, więc na pewno tak, czuje się z nim dobrze na boisku. Ostatnie 2 tygodnie uważa Juan, że zostały bardzo dobrze przepracowane i stąd potem efekty takie, jakie mieliśmy w dwóch ostatnich meczach. Rozumiem, że nie ma więcej pytań. Ja serdecznie dziękuję Państwu za udział w dzisiejszym briefingu. Przypominam, mecz z Lechią Gdańsk jutro o godzinie 20:30 w sercu Łodzi. Zapowiada nam się komplet widzów, również jeśli chodzi o sektor gości. Przy okazji jeszcze przypominamy, jutrzejszy mecz dedykujemy osobom wyjątkowym, kibicom naszym, ale nie tylko naszym kibicom, osobom z zespołem Downa. Dużo się będzie działo, by nagłośnić ich problemy, generalnie też stosunek do nich, więc zwracam już tylko na to uwagę, bo tych wydarzeń będzie naprawdę sporo związanych z tym problemem. Przygotowujemy to zresztą wspólnie z jednym z naszych sponsorów, firmą STS. Bardzo dziękuję trenerze za udział w konferencji. Bardzo dziękuję, Juan, również.
Dzięki for
Dziękuję Państwu, do zobaczenia do jutra.